Już siemanko, z tej strony Bojbo i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić super szybki wagonik z osadnikiem. Pierw musicie zrobić coś takiego jak ja właśnie. Dobra. I to jest ważne, żeby wam to wyszło. To musi być wersja Minecrafta. Napiszę wam zresztą. Wszystko będziecie mieli w opisie. Później po środku najlepiej sobie dać to. Po boku dźwignię. Przepraszam, że mogę mieć taki trochę zatkany nos, ale... Dobra. Tutaj wystarczą dwie. Chociaż jak zrobimy trzy, to on wyżej poleci. Albo może trochę przesadźmy, co? Dobra. <coughs> Dobra. Dobra, tutaj możemy dać pochodnie. I ważna komenda. Game rule. I pod koniec odcinka jeszcze pokażę wam coś, żeby wam to się udało. To musi być snapshot, ale nie pamiętam już który. Napiszę wam. Game rule. Minecart. Więc zajrzyjcie do opisu też. I tutaj wpisujecie, ile chcecie. Max to jest 1000, więc sobie ustawię 1000. I teraz musimy zrespić albo tak, jak ja, no albo na odwrót, ale dobra. Teraz właśnie robimy coś takiego, że tyk, o, teraz będzie się niesamowicie kręcił. Tiu, i właśnie na tym to polega. Na przykład zaprezentuję wam to na mnie. Jak ja to będę odczuwać. O kurczę, o tym to nie pomyślałem. Chwilka, bo ja... O, no kurczę. Jeju, nie umiem w to kliknąć. Co ja robię właśnie? Chwila.
Nie tak. Co to w ogóle było? Dobra, nie wiedziałem, jak to zrobić, ale... Dobra, w takim razie zrobię tak, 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 dobra. I teraz sprawdźmy. Dobra. Teraz tutaj ta, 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 ta. O, jednak nie musiałem pochodni dawać. Dobra, i teraz to zrobimy. Dobra. Jaki ja mam świetny pomysł z tym. Dobra, zróbmy tutaj tak. Pciu. Tak ma każdy villager, mi się wydaje. Tylko że ci villagerzy mają to szybciej. Ty. To nie jest od villagera? Że tak się zapytam, czy... Nie wiem, wolę nie wiedzieć. Ale planuję to wydłużyć bardziej. I może jeszcze z górki. <gasps> To ja ci nie mogę, to będzie. Dobra, czekajcie. Bo ogólnie ja to taki ten, ale... To będzie taki... Ej, ale to jest dobre do roller coasterów. Nie wiem, czy na Bedrocku to jest, ale wątpię. Dobra. Dobra, zróbmy tak. Czyli w takim razie... Nie, aha, myślałem, dobra. Tu pyk, jeszcze tutaj pyk. Co? Tu. Albo zrobię jeszcze tu. Dobra. Dobra, teraz tutaj to dam. Damy to. Wsiadamy. I Geronimo. Siu.
Wow, piękne. A teraz wam pokażę, jak właśnie co w tych eksperymentach trzeba zrobić. Dobra. Musicie stworzyć sobie nowy świat oczywiście. Nazwać sobie go byle jak. I dać sobie na hardcore i nie na jeju, na kreatywny. I na to. Później musimy włączyć to, ale nie, tego nie włączamy, tego nie. Bo wtedy nam będzie wariować taki jeden, no jak są tory, no to on będzie nam wariować później jakoś. No i właśnie to musimy sobie włączyć. Jak to sobie włączycie, no to właśnie wchodzicie na świat i pokażę wam jeszcze raz. Dobra. I pokażę wam specjalne przybory. Dobra. Musicie jako przybory mieć byle jaki blok. To raz. Dwa, wagonik. Jajo też villagera będziecie musieć mieć. Pochodnie. Musicie też mieć właśnie to tory napędzające i tory zwykłe. I jeszcze właśnie dobra, nie patrzcie na tą nazwę, błagam, bo i tak to nie moje konto. I to jest właśnie taka wersja. Snapshot 24w33a. Więc tak to wygląda. I po prostu doczekajcie do końca, bo ja w sumie nie będę już tego robił, tylko wersję zapiszę w opisie, więc no. Ja się z wami żegnam. I jakby ktoś się pytał, kiedy nagram odcinek z People Playground, no to nie wiem, to tak... No kurczę, trudno mi powiedzieć, bo ja też gram w inne gry, więc trudno mi powiedzieć bardzo, więc pa pa.